Cześć, dzisiaj pokażę wam, jak zainstalować i wgrać teksturpaka do Minecraft. Szukamy teksturpaka odpowiedniego dla nas, mój to będzie Bloodcraft, z racji, iż będzie mi potrzebny do przyszłych filmów. Klikamy w ten link, następnie pobierz, wybieramy, gdzie go chcemy pobrać. I gdy się już pobrał, szukamy go w folderze. Odpalamy Minecraft. I folder nadal zostaje otwarty. Przechodzimy do ustawień, paczki zasobów i otwórz folder z paczkami. Teraz przeciągamy teksturpaka z tamtego folderu do tek. Klikamy PPM i wyodrębnij wszystkie. Zamykamy i jeżeli nie działa, resetujemy grę i wszystko powinno działać. Dzięki za oglądanie, zostaw subę i widzimy się za jakiś czas.